Bogu dzięki, wielki brat wydał rozporządzenie, żebyśmy łazili w tych kagańcach absolutnie wszędzie. No bo przecież maseczka uratuje nas przed tym straszliwym wirusem. No, ja dla bezpieczeństwa noszę sześć sztuk tych maseczek. Ja wiem, że dla reszty może nie starczyć, ale no nie obchodzi mnie to, gdyż ja jestem najbezpieczniejszy. I dodatkowo jeszcze zawijam się ręcznikiem i teraz mam pewność, że wirus mnie nie zje i dodatkowo odnalazłbym się w państwach z prawem szariatu. Allah Akbar. Yo, witam was na kanale Athletic Development. Ja się nazywam Alex i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o najróżniejszych technikach związanych z oddychaniem. Przekonacie się, że nie ma tylko jednego prawidłowego wzorca oddechowego i oddychanie jest narzędziem, które pomoże wam w osiągnięciu najróżniejszych celi, jeśli chodzi o zdrowie waszego ciała. Przypominam, że w dalszym ciągu możecie się zapisywać na webinaria, które prowadzimy razem z Markiem Puszczyńskim. Będzie aż pięć dni, pięć części, przelecimy przez wszystkie części ciała, będzie masa informacji, której naprawdę nie znajdziecie i nie usłyszycie nigdzie indziej, gdyż Marek Purczyński jest przekotem, jeśli chodzi o sprawy związane z ciałem. My też podzielimy się różnymi smaczkami i michałkami związanymi z treningiem, aktywizacją i tak dalej. Dlatego wszystkie informacje umieszczam w opisie. Odcinek ten jest kontynuacją tematów, które już poruszałem w materiale o medytacji. Opowiadałem Wam, jak medytacja jest ważna, na co wpływa i lwią częścią tej medytacji oczywiście były ćwiczenia oddechowe. W jodze to się nazywa pranayamy, czyli najróżniejszego rodzaju wzorce oddechowe, które stosujemy, czy to po to, żeby dostać się do najróżniejszych e, zakamarków swojej świadomości, bo uwierzcie mi, że wykonując niektóre pranayamy naprawdę można osiągnąć stany narkotyczne, ale my dzisiaj porozmawiamy tak na dobrą sprawę o tym, jak oddech wpływa na wasze zdrowie, jak, jakie wzorce możecie zastosować. Zobaczycie, że najróżniejszego rodzaju oddechy możecie stosować w trakcie swojego dnia do osiągnięcia różnych stanów, na przykład po to, żeby się pobudzić, albo po to, żeby się uspokoić, albo po to, żeby wzmocnić swoją stabilizację centralną, bo oddech, tak jak zobaczycie, wpływa absolutnie na wszystko w naszym ciele. I żeby było to na maksa merytoryczne i żebyście wyciągnęli jak najwięcej informacji o oddychaniu, jak się tylko da, rozkminimy oddech na trzy części i na trzy układy, na które wpływa. Będzie to układ nerwowy, będzie to układ, można to powiedzieć, e, mięśniowo-powięziowy i będzie to biochemia naszego ciała. I może zacznijmy od tego środkowego, czyli układu e, powięziowo-mięśniowego. Jak to wszystko działa? Wiecie lub nie, głównym mięśniem oddechowym w naszym ciele to jest przepona. Do przepony nie można oddychać, przepona się zawsze aktywizuje, ale ta aktywizacja może być różnego rodzaju. Co mam na myśli? Otóż to, że jeśli bierzecie wdech, to przepona, która wylepia dół waszej klatki piersiowej, I jest zrobiona tutaj jak taki namiocik, dodatkowo oddzielając Wam bebechy od tego, co macie w klatce piersiowej, czyli to jest jeszcze taka membrana, która nie przepuszcza rzeczy z dołu do góry i z góry do dołu, ale jest to, tak jak powiedziałem, główny mięsień oddechowy, czyli zaczyna ona się opuszczać, czyli zaczyna się kurczyć i opuszczać dzięki temu, jak strzykawka zaczyna zasysać, wytwarzając podciśnienie w płucach, tlen do płuc, tak? E, przepona przyczepia się do opłucnej, czyli powięzi, w której znajdują się płuca, ciągnie za nią i to wszystko zaczyna e, zasysać nam tlen, z którego my później będziemy mogli skorzystać. Co ciekawe, jak zobaczycie sobie na płuca, to jest, wyglądają jakby odwrócone drzewo, czyli tutaj mamy pień, tutaj mamy gałęzie i listkami są takie specjalne bąbelki w płucach, gdzie zachodzi tak na dobrą sprawę wymiana gazów, czyli dwutlenek węgla wydychamy, a tlen wdychamy. Jeśli chodzi o dwutlenek węgla, za chwilę sobie dokładnie porozmawiamy, jak bardzo ważny jest ten, ten związek w naszym ciele. No cóż, teoretycznie można by powiedzieć, prościzna, przy oddychaniu nie można porobić żadnych błędów. No i tutaj możecie być w bardzo dużym błędzie. <laughs> Jeśli ktoś przychodzi do mnie na trening, to u mnie zawsze pierwszym krokiem jest sprawdzenie wzorca oddechowego, czyli kładę takiego delikwenta albo delikwentkę na podłodze i patrzę, jak rozchodzi się to napięcie w trakcie wdechu. Najczęściej są dwa podstawowe błędy, które wykonują ludzie. Albo myśląc, że oddychają do przepony, tak jak Wam powiedziałem, do przepony się nie da oddychać, mamy płuca, do których oddychamy, biorą wdech i widzę, jak wywala im się bebzą. Jak możecie zaobserwować u małych dzieci, to to jest dokładnie tak samo. Małe dzieci nie mają wykształconych jeszcze prawidłowych napięć w ciele, więc ten wdech wywala im bardzo mocno brzuch. I gdzieś tam funkcjonuje taki mit, że powinniśmy oddychać jak dzieci. No gówno prawda, powinniśmy oddychać jak dorośli i za chwilkę powiem, jak to powinno mieć, mieć miejsce. Albo z kolei możemy zaobserwować tor górno-żebrowy, czyli unoszą Wam się barki, unoszą Wam się plecy. I to są jakby dwa najczęstsze błędy. Jak to powinno wyglądać? Powinno to wyglądać w ten sposób, że powietrze zalewa się w nas jak woda, czyli wypełnia nas od dołu i po kolei najpierw w dół, później środkowe żebra i na końcu jedna czwarta gdzieś tam rozchodzi się do góry płuc. Ale to wszystko musi być wyćwiczone, jeśli nie macie takiego wzorca oddechowego. Możecie sprawdzić, połóżcie się na plecach, połóżcie jedną rękę na brzuchu, jedną na górze klatki piersiowej. Weźcie, nie skupiając się, duży wdech i zobaczcie, gdzie tak na dobrą sprawę ten wdech się rozchodzi. Jeśli takiego wzorca nie macie, to będzie popieprzone wszystko w waszej ciele, zaczynając od stabilizacji centralnej, po jakichś stanach depresyjnych kończąc. Jeśli chodzi o stabilizację centralną, przepona jest jednym z głównych mięśni tego takiego głębokiego walca stabilizacyjnego, który się znajduje w centrum waszego ciała. Przyczepia się do kręgosłupa, więc też będzie jego stabilizatorem. Łączy się z mięśniami dna miednicy z poprzecznym. To wszystko, jak widzicie, za sobą, za sobą się zazębia i jeśli tak ważny mięsień jak przepona nie działa, to po prostu, tak jak wam powiedziałem, wasza stabilizacja centralna będzie dość mocno kuleć. Dodatkowo, jeśli oddychacie torem górnożebrowym, to bardzo mocno napinają się wszystkie mięśnie góry ciała, które nie powinny się napinać, dzięki czemu, może nie dzięki czemu, poprzez co macie bardzo mocno ograniczony zakres mobilności w górze waszego ciała. Co e, jeśli chodzi o układ nerwowy, to mówi waszemu ciału? Tor górnożebrowy, można powiedzieć, jest zarezerwowany dla sytuacji związanych ze stresem. Jeśli się stresujecie, jeśli musicie wykonać jakąś walkę czy ucieczkę, to jasne, że wasze ciało będzie chciało mieć dostęp do szybkiego tlenu, czyli nie będzie zapełniało was powoli całe płuca, tylko czyli generalnie skorzystacie z toru górnożebrowego, żeby jak najszybciej tlen się dostał do płuc i jeśli tak oddychacie na co dzień, a dodatkowo pozostajecie na wdechu, bo często ludzie nie wydychają całego powietrza z płuc, to będziecie dawać sygnał waszemu ciału, że jest cały czas jakaś, jakiś problem. Macie problem. Więc wasze ciało będzie reagować na to, wywalając jakieś hormony stresowe do waszego ciała. Czyli nic dziwnego, że ludzie teraz są poschizowani, postresowani, jeśli nie oddychają w prawidłowy sposób. Dodatkowo u kobiet jest to podyktowane tym, że cały czas są ściśnięte e, stanikami, przez co też te żebra nie mogą pracować w prawidłowy sposób. Mm, więc znowu aktywujemy tor górnożebrowy, znowu stresujemy wasze ciało. Tak jak wam niejednokrotnie podkreślałem, mamy dwa autonomiczne systemy nerwowe. Może system autonomiczny nerwowy mamy jeden, ale dzieli on się na dwie części, współczulny i przywspółczulny, i ten jest odpowiedzialny za stres, a ten jest odpowiedzialny za chillaucik. I człowiek powinien w trakcie lwiej części swojego życia znajdować się w tym związanym z chilloutem, gdyż w tym systemie nerwowym, kiedy się znajdujemy, następuje regeneracja, wchłanianie, jakby powinniśmy się w nim znajdować przez zdecydowanie większą część czas-, czasu. Nasze ciało nie zostało zaprojektowane do tego, żeby się cały czas być na jakimś tam dużym poziomie stresu. Nasze ciało potrzebuje tego stresu do rozwoju, ale to są bardziej takie strzały na zasadzie, że idziemy na trening i jep, jest stres, ale później wracamy do swojego centrum i się rozluźniamy. Jeśli chodzi o biochemię naszego wdechu, to jest to też dość bardzo niezrozumiany temat. Biochemia jest w ogóle bardzo, bardzo szerokim i głębokim zjawiskiem. Ja też nie jestem specjalistą, powiem tylko to, co wyczytałem w książce Przewaga tlenowa, którą serdecznie wszystkim polecam przeczytać. Dwutlenek węgla jest kluczowy, jeśli chodzi o przyswajanie tlenu w naszym organizmie. Występuje w nim tak zwany efekt Bohra, czyli jeśli poziom dwutlenku węgla wzrasta w naszym ciele, to znaczy to jest informacja dla naszego ciała, że ma przyswajać tlen. Jeśli spada, to tego tlenu nie będzie przyswojone, nawet jeśli mamy go bardzo dużo we krwi. Hemoglobina, która Przyczepia na siebie ten tlen, czyli hemoglobina, czyli krew przelewa się przez te pęcherzyki płucne, te listki, o których Wam przed chwilą wspomniałem, i po prostu bierze na siebie ten tlen i trzyma się go kurczowo, roznosząc po naszym ciele. I teraz to, że ona się trzyma tego tlenu, jeszcze nie znaczy, że ten tlen zostanie dostarczony do naszych tkanek, bo ona musi go w pewnym momencie oddać. Jeśli tego dwutlenku węgla mamy mało w naszym ciele, to ona za chuja go nie odda. Dlatego tak ważne jest, żeby mieć prawidłowy poziom właśnie tych stężenia gazów w naszym ciele. Jeśli wy wydychacie za dużo dwutlenku węgla, to rozumiecie, będziecie się go pozbywać też w za dużej ilości, więc tlen nie będzie efektywnie przyswajany w naszym ciele. Zobaczcie, co się dzieje w dzisiejszych czasach. Bardzo dużo ludzi oddycha ustami. Usta to nie jest, to nie jest rura, którą powinniśmy robić wdechy, gdyż jest po prostu za szeroka i za dużo dwutlenku węgla wydostaje się w trakcie każdego wydechu. Nos to jest miejsce, w którym powinno się odbywać całe oddychanie. Powinniście cały czas oddychać przez nos, starając się nawet przy bardzo dużym wysiłku to wykonywać. To tyle, jeśli chodzi o, o tematy związane z teorią i z tym, jak e, i na co wpływa oddychanie w waszym ciele. Oczywiście pewnie tych tematów jest jeszcze masa i jeszcze masa będzie odkrywana. Generalnie oddychanie jest najważniejszą czynnością w waszym życiu i warto się zastanowić i skupić się nad tym, jak odbywają się, jak odbywa się wymiana gazów w waszym ciele. Jeśli chodzi o takie em, fajne tipy odnośnie technik oddechowych. Pierwsza rzecz. Możecie sobie podzielić oddychanie na oddychanie kawę, oddychanie wodę, oddychanie whisky. O co w tym wszystkim chodzi? Kawę pijecie po to, żeby się pobudzić, wodę pijecie po to, żeby się nawodnić i whisky pijecie po to, żeby się chillować. Można tak ogólnie przyjąć. I różnego rodzaju oddechy wpadają w tę kategorię. Zacznijmy sobie może od oddychania e, kawy. Bardzo dobrze do tego, żeby się pobudzić, służą techniki Wima Hofa albo mm, tak zwany oddech ognia z jogi, który jeszcze dodatkowo w mega sposób zaktywizuje Wam mięsień poprzeczny brzucha. Wima Hofa każdy teraz zna, wiele z Was pewnie stosowało jego techniki. Jest to taki brodacz z Holandii, który uodpornił się na zimno. Generalnie technika Wima Hofa jest dostępna na YouTube, jak sobie wpiszecie, dokładnie jest opisane, jak to wygląda, czyli musicie bardzo mocno zestresować, można powiedzieć, wasze ciało, ale po to, żeby pobudzić wasz układ immunologiczny do pracy. Bardzo dobrze się to nadaje do pracy z chorobami autoimmunologicznymi. E, bardzo fajnie to eksperymentalnie możecie u siebie zastosować, żeby zobaczyć, na co w ogóle wpływa ten oddech e, i jak fajnie może się sprawdzić na przykład do uodparniania się na zimno. W technice Wima Hofa bierzemy trzydzieści takich potężnych wdechów przez nos, przez usta, nieważne, później wydychacie całe powietrze, trzymacie najdłużej jak tylko jesteście w stanie, wdychacie powietrze, trzymacie na piętnaście sekund i powtarzacie tak dwa trzy razy. Później wykonujecie jakieś ćwiczenia siłowe albo, e, albo jakieś ćwiczenia z jogi i wpieprzacie się pod zimny prysznic. Coś takiego super się e, udaje z rana i nie potrzebujecie naprawdę kawy i możecie ruszyć prosto do, w swój dzień po prostu pełni energii. Fajnie to, potestujcie się sobie, spróbujcie przez tydzień powykonywać Wima Hofa rano, jak wstaniecie. Druga technika jest to technika e, oddechu ognia i polega to na tym, że będziecie wykonywać wydechy, jednocześnie bardzo mocno napinając poprzeczny brzucha. Możecie to robić przez nos, możecie to robić przez usta, najlepiej to robić przez nos, e, ale najważniejsze jest to, żebyście wykonywali takie strzały waszym poprzecznym brzucha. Tak jak wam powiedziałem, bardzo mocno zaktywizuje wam to ten mięsień, a wiecie lub nie, zapewne jeśli oglądacie ten kanał, to wiecie, że poprzeczny brzucha jest najważniejszym stabilizatorem jakby głębokiej warstwy naszego ciała i warto mieć ten mięsień aktywny i warto mieć ten mięsień silny, bo po prostu pozbędziecie się e, większości swoich problemów związanych na przykład z bólem lędźwi, z jakimś nieprawidłowym ustawieniem miednicy i tak dalej, i tak dalej. E, więc siadacie sobie na krzyżaka, albo w siadzie japońskim, albo gdzieś, gdzie macie po prostu, możecie uzyskać neutralną pozycję ciała i wykonujecie takich dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści takich pompujących wdechów i na chwilę się luzujecie. Później znowu dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści takich wdechów ee, i znowu się luzujecie na minutę, na półtorej. Bardzo fajnie kończyć w ten sposób medytację. Ja to często robię, siadając w medytacji, piętnaście dziesięć minut siedzę, medytuję i pod koniec wykonuję takie trzy serie. Bardzo fajny, fajny sposób to się sprawdza. To są wdechy z kategorii kawa, czyli coś, co Was pobudza, coś, czego nie powinniście robić przez cały dzień, bo wiecie lub nie, picie więc większej ilości kaw w trakcie dnia też nie jest super zdrowe. Oddechy woda, czyli coś, co powinno być w waszym dniu zainstalowane, jeśli chodzi o oddychanie na stałe, gdyż wodę możecie pić w dużej ilości, e, dlatego też e, takie porównanie nastąpiło. Kiedy oddychacie, powinniście brać wdech przez nos, tak jak wam powiedziałem, zapełniając się powietrzem od dołu i z tego punktu powinniście zrobić wydech, wywalając całe powietrze z waszych płuc. Tak jak wam powiedziałem, dużo ludzi jest na notorycznym wdechu i nie wypuszcza pełnej, pełnej ilości powietrza z waszych płuc. I teraz popatrzcie. Załóżmy, że bierzemy wdech na dwie sekundy. Zróbcie to teraz ze mną. Połóżcie sobie ręce na dół żebra, na dół żeber i teraz pamiętajcie, że nie bierzemy wdechu wywalając brzuch do przodu ani do góry. Czyli po to kładziecie ręce tutaj. Bierzecie wdech przez nos na dwie trzy sekundy, sekunda pauzy i na dwie trzy sekundy wydychacie powietrze przez usta. I znowu.
trzy sekundy wdech, trzy sekundy wydech. Powinniście oddychać, ja teraz zrobiłem to głośno, żebyście słyszeli, kiedy biorę wdech, kiedy wydech, ale powinniście oddychać w trakcie dnia, żeby to było bezszelestne, żebyście nawet wy nie słyszeli, kiedy bierzecie wdech, a kiedy wydech. To jest najważniejsze, żeby ten wdech tak wyglądał. I teraz wykona- wykonując, może wykonajcie to po, po skończonym tym odcinku, dziesięć razy takich wdechów i wydechów i zobaczycie, jak rozluźni wam się całe ciało. Po prostu będziecie się czuć po, jak po wypiciu dwóch browarków. I jeśli tak <laughs> będziecie oddychać w trakcie dnia, to w, cały czas będziecie się znajdować w tym takim chillauciku, co by się nie działo, wy jesteście zchillowani, na mnie nic nie wpływa, jest super fajnie. Tak na dobrą sprawę czujecie się jak po wyjaraniu wąsa. To jest bardzo ważne, żeby w ten sposób oddychać w trakcie dnia. Czyli powoli bierzemy wdech na trzy cztery sekundy, sekunda pauzy, powoli robimy wydech, pamiętając o tym, że oddychamy przez nos i pamiętając o tym, że każdy wdech powinien być bezszelestny. Ale w trakcie dnia nie chcecie też zasnąć, bo to nie o to chodzi. Chcecie utrzymać pewien poziom energii, dlatego też e, w, e, oddech woda jest dobrym pomysłem, ale też jest woda, e, oddech whisky, czyli coś, co was rozluźnia i przygotowuje do na przykład pójścia spać. I tutaj e, tempo oddechu się troszeczkę zmieni, czyli będziecie wydychać powietrze dwa razy dłużej niż braliście wdech, czyli bierzecie załóżmy na dwie sekundy wdech i na cztery sekundy robicie wydech. Jest to wszystkim bardzo dobrze znane, kiedy się bardzo mocno zestresujecie i po tym całym stresie siądziecie na kanapie, to jak to wygląda? W końcu można się rozluźnić. Czyli to jest super metoda na to, żeby pójść spać. Jeśli macie problem ze spaniem, wykonajcie dziesięć piętnaście takich wdechów, zobaczycie, jak bardzo mocno was to rozluźni. Tutaj przyda się zrobić coś takiego jak oddech Ujjayi, który jest znany z jogi. Co to jest oddech Ujjayi? Oddech Ujjayi w przeciwieństwie do takiego oddychania wody, jest to oddech bardzo słyszalny i będzie on wyglądał w ten sposób. Przysunę się do mikrofonu. Cały czas robiłem wdech. Teraz jest wydech. O co w tym chodzi? Oddech ten musicie sobie wyobrazić, jakbyście chcieli brać po tylnej ścianie gardła, zaciskając gardło. Tak jakbyście chcieli zrobić taką malutką rurkę z waszego, e, z waszej rurki wdechowej.
Musicie to troszkę poćwiczyć, ciężko to wytłumaczyć, po prostu musicie tak nauczyć się ściskać gardziel, żeby ten wdech naprawdę przelatywał bardzo takim wąskim strumieniem powietrza. Po co to robić? Dzięki temu będziecie mogli bardzo dobrze kontrolować tempo waszego oddechu, czyli będziecie mogli bardzo robić długi wdech, jeśli będziecie potrzebować, będziecie mogli robić bardzo długi wydech. Jeśli ja medytuję, to często korzystam z tych oddechów Ujjayi, bardzo fajny sposób to potrafi was wbić na jakieś dziwne poziomy świadomości. I często kombinuję w ten sposób, że mam jeden tylko wdech i wydech w trakcie minuty, czyli przez dwadzieścia sekund biorę wdech, mam dziesięć sekund pauzy, dwadzieścia sekund robię wydech, dziesięć sekund pauzy. I jest to tylko i wyłącznie możliwe, wykorzystując ten oddech Ujjayi. Czyli załóżmy, bierzecie dwie sekundy wdech i, i oddechem Ujjayi staracie się bardzo wydłużyć tą fazę wydechu przynajmniej dwukrotnie. Jeśli jesteście w stanie wydłużyć trzy czy czterokrotnie, to jeszcze lepiej się to sprawdzi. Jest to oddech, który bardzo mocno będzie zbijał aktywność waszego układu nerwowego, dzięki czemu będziecie mogli zasnąć lepiej albo po prostu wrócić do swojego centrum, kiedy przydarzyła wam się jakaś stresowa sytuacja. Czyli trzy metody wam podałem, z których możecie sobie korzystać. Przypomnę, oddech kawa, czyli Wim Hof, albo oddech ognia, oddech woda, czyli taki oddech, kiedy dwie, trzy, cztery sekundy bierzemy spokojny wdech, zapełniając się od dołu i dwie, trzy, cztery sekundy jest wydech, czyli jest jeden do jednego wdech z wydechem. Takim oddechem powinniście oddychać na co dzień. I ostatni oddech whisky, czyli wydłużamy znacząco fazę wydechu, wykorzystując do tego na przykład oddech Ujjayi. Jeśli chodzi o ćwiczenia z książki Przewaga tlenowa, dokładnie wyjaśniałem je w filmiku, który oczywiście pojawi się teraz w górnym rogu ekranu. I tam dokładnie omawiałem, o co w tym wszystkim chodzi, pokazywałem te ćwiczenia, więc możecie zalukać i dowiedzieć się czegoś więcej. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podoba i zaufajcie mi, jeśli ogarniecie prawidłowy oddech w swoim życiu, to zobaczycie, że większość problemów związanych z tym nieszczęsnym żywotem na tej planecie zostanie wymieciona, bo nie będziecie się stresować, będziecie lepiej wystabilizowani, będziecie dużo bardziej świadomi w trakcie swojego dnia, czyli wszystko to, czego brakuje nowoczesnemu człowiekowi. Przypominam, że w dalszym ciągu możecie się zapisywać na webinarium, gdzie tego typu informacji będzie dużo, dużo więcej na temat różnych części naszego ciała. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i na razie.